Miejska energetyka cieplna w Ostrowcu Świętokrzyskim za ubiegły rok wygenerowała stratę w wysokości trzydziestu jeden milionów złotych.
Ten wynik jest, jednoznacznie określa, że jest to kwestia C O dwa, czyli tych uprawnień do emisji C O dwa, z którymi dzisiaj staramy się walczyć, żeby jak najmniej zapłacić za C O dwa.
I stąd podjęta reorganizacja procesu wytwarzania ciepła, który pozwoliłby miejskiej energetyce cieplnej zmniejszyć koszty zakupu uprawnień C O dwa. Przeprowadzona została modernizacja kotłowni zlokalizowanej przy Alei Solidarności. Już w tym roku kotłownia gazowa pracuje bez kosztów C O dwa.
Drugim etapem jest sprawa związana z wyjściem z E T S-u w M E C-u całkowicie.
Konieczne było powstanie nowego podmiotu gospodarczego, tak aby przy ulicy Samsonowicza funkcjonowały dwa odrębne zakłady produkujące ciepło. Stąd inicjatywa powołania przez gminę spółki Ciepłownia Ostrowiecka. Trwający blisko dwa lata proces restrukturyzacji właśnie się zakończył.
Spółka, która powstała, czyli mam na myśli Ciepłownia Ostrowiecka, będzie producentem energii cieplnej tak jak Miejska Energetyka Cieplna i wspólnie produkując ciepło dla mieszkańców Ostrowca pozwoli nam obniżyć koszty funkcjonowania dwóch spółek, nie płacąc E T S-u.
Zmniejszenie kosztów zakupu uprawnień C O dwa ma przynieść spółce wymierny zysk. Pytanie, czy odbiorcy ciepła z Mecu też odczują zmiany.
Jeżeli nie zmienią się uwarunkowania, to przy złożonym wniosku przez nas do Urzędu Regulacji Energetyki ta obniżka będzie możliwa.
Od dwa tysiące osiemnastego roku przedstawiciele gminy i Mecu prowadzili rozmowy z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na temat anulowania umowy z kwietnia dwa tysiące pierwszego roku. Przypomnijmy, na mocy dokumentu spółka zaciągnęła w funduszu zobowiązania na kwotę dwudziestu milionów złotych z przeznaczeniem na modernizację systemu ciepłowniczego w mieście.
Między dwa tysiące piętnastym rokiem a dwa tysiące osiemnastym spółka spłaciła ponad dziesięć milionów, a w tej chwili ze względu na sytuację, bo to tylko można było spłacać z czystego zysku, tak jak wiemy ostatnio właśnie te ceny E T S-u i przede wszystkim inflacja i, i, róż-, i, i sytuacja ekonomiczna spółki nie pozwalała na wyjście kapitałowe. Stąd też tu wypracowanie stanowiska.
A stanowisko jest takie, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zgodził się na wygaszenie umowy i jednocześnie na pozostanie w Mecu jako wspólnik na stałe. Fundusz nadal będzie miał dwóch członków w Radzie Nadzorczej spółki oraz jednego przedstawiciela w Ciepłowni Ostrowieckiej. Wspólnie z gminą będzie decydował o strategii spółki.
Jesteśmy wspólnikami w dobrej spółce, bo inaczej nie bronilibyśmy państwa. Jest to w sumie dobra spółka, która przez zbieg okoliczności wpadła w kłopoty.
Tak jak powiedziałem, macie Państwo duży rynek zbytu, macie Państwo bardzo dobre rury i macie Państwo możliwość restrukturyzacji.
Kwota, którą musiałaby zapłacić Miejska Energetyka Cieplna funduszowi, to na dzień dzisiejszy około sześćdziesiąt milionów złotych. Wiceprezydent Łakomiec powiedział, że pieniądze te zostaną wykorzystane na rozwój spółek.